Czy to jest początek ostatecznego upadku rodziny Martyniuków, czy może wołanie o pomoc, którego nikt nie słyszy? W nocy, kiedy cała Polska wiwatowała na cześć króla disco polo, jego własny syn postanowił zamienić fajerwerki radości w prawdziwe piekło na ziemi, odpalając się w sieci z siłą atomową i pokazując światu obrazy, które mrożą krew w żyłach. Podczas gdy Zenek dawał z siebie wszystko na scenie w Toruniu, Daniel Martyniuk, niczym czarna owca i tykająca bomba zegarowa w jednym, przerwał milczenie w najbardziej niepokojący sposób z możliwych, a jego noworoczne życzenia dla rodziców to scenariusz na psychologiczny thriller. To miała być noc zabawy, a zamieniła się w kolejny odcinek rodzinnego dramatu, który rozgrywa się na oczach milionów zszokowanych internautów. Sylwestrowa noc dwa tysiące dwudziestego piątego i dwa tysiące dwudziestego szóstego roku miała być dla Zenona Martyniuka triumfem, kolejnym dowodem na to, że jego pozycja na polskiej scenie muzycznej jest absolutnie niezachwiana, a tytuł króla disco polo należy mu się bezapelacyjnie, niezależnie od zmieniających się trendów i upływu lat. Toruń, miasto Kopernika, tej nocy stał się stolicą polskiej rozrywki, a rynek staromiejski pękał w szwach od tłumów, które przybyły tam tylko w jednym celu, by bawić się przy hitach człowieka, który od dekad porywa do tańca kolejne pokolenia Polaków. Zenek nie zawiódł. Ubrany w nienaganny garnitur, z tym swoim charakterystycznym, ciepłym uśmiechem, który zdaje się mówić, że wszystko będzie dobrze, trzykrotnie wchodził na scenę sylwestrowej mocy przebojów Polsatu, serwując publiczności energetyczny koktajl swoich największych szlagierów. Od najnowszego, wpadającego w ucho mandacika, przez nostalgiczne pragnienie miłości i refleksyjne życie to są chwile, aż po hymn narodowy każdej polskiej imprezy, czyli przez Twe oczy zielone Zenek był w swoim żywiole, był profesjonalistą w każdym calu, artystą, który wie, jak sterować emocjami tłumu i sprawić, by w mroźną noc zrobiło się gorąco jak w tropikach. Miliony widzów przed telewizorami widziały człowieka sukcesu, ikonę, kogoś, komu w życiu wyszło wszystko. Jednak za tym scenicznym blaskiem, za tymi światłami Jupiterów i wiwatami, krył się cień, o którym Zenek milczał jak zaklęty, a który zjada go od środka każdego dnia. Podczas gdy ojciec zarabiał na chleb i rozdawał radość obcym ludziom, jego jedyny syn, Daniel, szykował się do własnego występu, tyle że nie na estradzie, a w mrocznych zakamarkach Instagrama, gdzie od lat prowadzi krucjatę przeciwko własnej rodzinie i normom społecznym. Cisza, która panowała na profilu Daniela Martyniuka w okresie między świętami Bożego Narodzenia a Sylwestrem, była złudna i niepokojąca, przypominała ciszę przed nadejściem huraganu, moment, w którym morze cofa się tylko po to, by uderzyć z niszczycielską siłą tsunami. Wielu miało nadzieję, że po świątecznej aferze, kiedy to Daniel groził rodzicom tragicznymi konsekwencjami i zapowiadał, że zrobi im taki numer, jakiego nie zapomną, młody Martyniuk poszedł po rozum do głowy, może się wyciszył, może zrozumiał, że rani najbliższych. Niestety, rzeczywistość okazała się brutalna, a nadzieja matką głupich.
Daniel wrócił. Wrócił dokładnie w momencie, gdy emocje sięgały zenitu, w ostatnią noc roku, jakby chciał symbolicznie zniszczyć ten czas przejścia i nadziei. To, co pokazał stęsknionym fanom, nie pozostawia złudzeń, w jego życiu nie nastąpił żaden przełom, żadna refleksja, jest tylko gorzej, mroczniej i bardziej niebezpiecznie. Zamiast życzeń noworocznych, zamiast postanowienia poprawy, Daniel zaserwował internautom psychodeliczną podróż do swojego świata, w którym królują używki, pretensje i zawoałowane groźby, które są czytelne dla każdego, kto zna historię konfliktu w klanie Martyniuków. Syn Gwiazdora, który jeszcze niedawno nadawał z Hiszpanii, a potem zrobił awanturę pod Pałacem Kultury w Warszawie, tym razem postanowił uderzyć w tony symboliczne, ale przez to jeszcze bardziej przerażające. Na jego Insta Stories pojawiło się zdjęcie z kadrem ze słynnej radzieckiej kreskówki Wilk i Zając bajki, którą znają wszyscy, ale w kontekście Daniela nabiera ona upiornego znaczenia. Napis w języku rosyjskim, który można tłumaczyć jako no to pogadamy lub słynne nu, pogogi. Ja ci jeszcze pokażę. Został odebrany przez obserwatorów jednoznacznie. To kolejna groźba wymierzona w Zenka i Danutę. To sygnał. Nie myślcie, że o was zapomniałem, gra się dopiero zaczyna, a ja jestem myśliwym. Wykorzystanie niewinnej animacji do tak mrocznego przekazu świadczy o stanie umysłu Daniela, który zdaje się być opętany myślą o zemście na rodzicach za rzekome krzywdy, których natury nikt do końca nie rozumie. Ale to nie koniec tego makabrycznego spektaklu. Po bajkowej groźbie Daniel przeszedł do czynów, pokazując nagranie, na którym bez cienia żenady, a wręcz ostentacyjną dumą, pali substancje, które w Polsce są zakazane lub co najmniej kontrowersyjne, a ich ostentacyjne zażywanie jest jawnym splunięciem w twarz prawu i opinii publicznej. Dym unoszący się z jego ust na nagraniu to metafora jego życia, wszystko idzie z dymem, reputacja nazwiska, relacje z rodziną, szanse na normalność. Ten obrazek to cios prosto w serce Danuty Martyniuk, która w przeszłości, łamiąc tabu, opowiadała o problemach syna z uzależnieniami, narażając się na jego gniew, ale robiąc to z matczynej troski i bezsilności. Teraz Daniel potwierdza jej najgorsze obawy, robiąc to publicznie, na oczach tysięcy ludzi, jakby chciał powiedzieć: patrz matko, mam gdzieś twoje prośby i twoje łzy. To zachowanie patologiczne, autodestrukcyjne, wołanie o atencję kogoś, kto stracił kontakt z rzeczywistością. A wszystko to działo się w czasie, gdy Zenek śpiewał o życiu, które jest chwilą. Chwila Zenka była triumfem, chwila Daniela upadkiem.
Nowy rok nie przyniósł ukojenia. Gdy większość Polaków leczyła kaca lub odsypiała zabawę, Daniel Martyniuk był aktywny już bladym świtem, co samo w sobie jest niepokojące i może świadczyć o tym, że w ogóle nie poszedł spać, nakręcony emocjami lub substancjami. Pokazał widok za oknem, szary, smutny poranek, który idealnie koresponduje z atmosferą panującą w jego duszy i w domu jego rodziców. Zenek i Danuta z pewnością nie spali tej nocy spokojnie. Zamiast cieszyć się sukcesem występu w Toruniu, musieli zerkać w telefony, z przerażeniem śledząc kolejne wybryki jedynaka, zastanawiając się, co jeszcze wymyśli, jaki numer wywinie tym razem. Groźba zobaczysz, jaki ci numer zrobię, jak się nie uspokoisz, którą Daniel przytaczał przed świętami jako słowa ojca, a którą teraz obrócił przeciwko niemu, wisi nad rodziną jak fatum. I choć na razie skończyło się na kreskówkach i dymie, to strach pomyśleć, co będzie dalej. Czy wilk i zając to zapowiedź polowania na ojca? Czy powrót do Polski tuż przed końcem roku zwiastuje konfrontację twarzą w twarz? Jedno jest pewne, dla Martyniuków nowy rok nie zaczął się od szczęśliwego nowego roku, ale od pytania: Boże, co on znowu zrobił? To tragedia rozgrywająca się w blasku fleszy, to reality show, którego nikt nie chce oglądać, a od którego nie da się oderwać wzroku. Młody Martyniuk nie ma już hamulców, a jedyną osobą, która może zatrzymać tę karuzelę szaleństwa, jest on sam, o ile nie jest już na to za późno.